Hej, ktoś napisał, facet w wieku trzydziestu pięciu lat chciałby założyć rodzinę, wiązać się z równolatką, czy, czy starszą, czy młodszą, czy, czy w jakim wieku kobietą się wiązać. Ja nie wiem, jakie ty masz y, upodobania, y, jakie ty masz upodobania y, co do kobiet, ale jeżeli masz trzydzieści pięć lat, no to raczej wypadałoby się związać z młodszą kobietą. Prawie zawsze będę powtarzał, że mm, najlepiej mieć młodszą od siebie kobietę. Ile lat, to ja już ci nie podpowiem, to ty musisz wiedzieć, kwestia y, dogadania, tego, jak ona wygląda, jak się z nią czujesz i jeszcze wielu innych aspektów y, życia. Ale to ty musisz wiedzieć, jakie kobiety ci się podobają. Ja znam facetów, czterech chyba poznałem w swoim życiu, więc niedużo, nie mam takiego doświadczenia, ale jakieś małe mam, którzy wygadani, fajni, yy, no bym nie powiedział, że jacyś przybici, małomówni, <laughs> związali się z kobietami. On ma na przykład czterdzieści pięć lat, ona ma siedemdziesiąt. Albo <laughs> on ma pięćdziesiąt, ona siedemdziesiąt. Albo ten jeden ma chyba czterdzieści, a ona ma też pod siedemdziesiąt leci. I tam nie ma kontekstu finansowego, od razu mówię, żeby to uprościć wam. I oni są ze sobą szczęśliwi. Te kobiety yy, dla mnie wizualnie no, kompletnie nie są atrakcyjne, bo atrakcyjne to można zobaczyć babcie, na przykład jest, są wybory Miss w Brazylii, yy, babci. Ale te babcie wyglądają, no, no jakby <laughs> nie jedna, nie jedna mama dwadzieścia lat młodsza wygląda no dziesięć razy gorzej niż ta babcia sześćdziesięcioletnia w Brazylii. Jakiś paradoks, ale tak jest. Popatrzcie sobie wybory babci w Brazylii. Popatrzcie, jak te kobiety wyglądają. Więc ciężko mi to doradzić yy, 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 tobie, ale jedno, co mogę powiedzieć, na pewno młodsze yy, kobiety. Młodsze z tego względu, że no kobiety udowodnione jest raczej, że się szybciej starzeją. Po drugie, z młodszą kobietą od siebie fajnie mieć dziecko. Po trzecie, pomyśl. Pomyśl. Pomyśl, bo to pamiętaj o tym, to jest twoja decyzja życia i nikt inny nie zadecyduje za ciebie. A pamiętaj, że jedna decyzja ma wpływ na całe twoje życie. Nie sugeruj się również podpowiedziami takich osób jak ja, czy jacyś twoi koledzy. Wysłuchaj, ale to ty masz decydować o twoim wyborze. Hej.